Oh, what a lovely premise, Mio.
No, okej, musimy rozwalić słońce. Dobra. To jest ciekawy questik. Tapujemy, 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 tapujemy. To już można grać?
Chyba tak.
Jest, w końcu. Dobra, chodź.
So, <laughs> you're into dancing.
Well, I was actually quite the promise back in the day, you know. You should have seen me.
What happened?
Well, I did it professionally for a while, but then life sort of got in the way.
Która?
I know the
Właśnie nie wiem, która to mówi.
Twoja.
feeling.
Moja?
I do miss dancing some days.
Tak.
But what can you do?
Mhm.
No, była tancerką.
You include it in your story.
Proszę, proszę.
No, twoja raczej taka trochę sztywna jest.
Ale coś tam siedzi, słuchaj, pod tą skorupką. Coś nas zaskoczy.
Tak, tak, tak.
Myślę, że to jest y, baletnica.
To twoja?
No.
A może.
Na pewno ma jakąś taką ukrywaną tajemnicę, gdzieś tam talent, którym boi się podzielić. To to jest. Chcę w to grać. To jest maszyna.
Look, a one-armed bandit.
Trzeba będzie to wycenzurować.
<laughs>
Plus osiemnaście. Nie reklamujemy tego.
Banana strike!
O, banany.
Uhu. Jak mam to zjeść?
Dobra, też chcę. Chcesz to zjeść?
No nie mogę zjeść bananów.
Riding on yellow.
Po co mi banany, których nie mogę zjeść?
Poczekaj, bo to dla mnie coś będzie chyba, czy nie? Aha.
Really?
No wygrałaś kupę.
Co wygrałam?
No kupę, kolor taki kałowy, no.
Czemu? Aha.
Co ci poradzę, to jest twoja wygrana. Słuchaj, nie ja ustalałem zasady gry.
Three in a row, please.
Dobra, tam nic więcej nie ma. A ty co wygrywasz na tym?
Ja? Nic.
No?
O, dobra, coś mam.
Oh, jeez.
<laughs> Naprawdę kupę wygrałaś.
Poważnie.
<laughs> Wygrałaś kupę, brawo, to twój wielki dzień.
Place your bet.
Wow, dzięki.
<laughs>
Dzięki. Całe
No.
O, cudne.
życie wiatr w oczy.
<laughs> Co będzie za trzecim razem? Znowu bananki.
Ha.
Ja to jestem szczęściarą.
Ty tak.
No. Mm, ty po tym hopsasz, to hopsaj.
A, dobra, nie tym. Myślałam, że ja tutaj mam coś zrobić tym drzewcem.
I ten Megazord nie jest zbyt zwiewny faktycznie.
No może mieć problem.
Oh, it's getting colder for sure. Ah, I knew I should have brought my mittens.
Zgasi mu ogień.
Co? Ogień chcesz gasić? Co ja nie mogę.
A, a co ty powiedziałeś?
Że nie jest zbyt zwiewny.
Ups. Wybacz. I jak ja mam ci tutaj wziąć? O, okej, muszę drzewcem.
Mm. Mm?
I co dalej? A, dobra.
Czaruj, czaruj.
Masz. Skakuj.
<laughs> Wystraszyłem się.
Trzymaj się. O. Dobra, trzymałeś się.
Oh, right. Be aware of the ice side.
Przynajmniej słuchałeś. <laughs>
Yeah, thanks for the heads up.
To teraz musisz...
No właśnie, dziękuję za uprzedzenie, serdecznie.
<laughs> Wskakuj. Teraz mogę tak jakoś delikatnie?
Nie wiem.
Nie musisz. O, o, o.
O, pomalutku.
Przeskocz. Super.
Jak hopsnąłem niechcący daleko.
Nie widziałam niestety. Co tam się awanturujesz?
All right, that's the gate to the Ice Palace.
<laughs> Dobra, jak to otworzyć?
Fancy.
Zapukaj.
Okej. Współpracą. Nie, patrz.
Dobra, faktycznie.
O, ładnie otworzyłeś.
Doktor Hakim miał rację.
<laughs>
By the way, Zoe,
Yeah?
is this by any chance the story you submitted to Raider?
No, this is an early story of mine, from when we moved away from the countryside.
And you wrote this because you missed home?
Sort of. But it was a time when life was simpler.
Trochę mi się z Władcą Pierścieni kojarzy i zastanawiam się, czy to o to chodzi.
Jaki ładny ten niebo.
Gdzieś. Co to jest za wir ogromny, kosmiczny, dziwny? Przerażający i śmiercionośny.
Nie wiem, ale jest ładne na pewno.
<laughs> Ale jest ładny.
Musiała tyle schodów napisać w tom?
Na każdy schodek tak pisało osobno?
Czekaj, czekaj, bo ja spadłam w dół. <laughs> Każdy schodek osobno.
Tylko ścianie. Wyobraź sobie, piszesz książkę, tak siedzisz i piszesz schodek, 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 schodek. Trzeba być szalonym, żeby być pisarzem.
That's some flashy front door.
Krzywy schodek.
Ah, a big baddie needs a fitting palace, don't you agree?
Sure, but how do we get in?
Jakie widoki.
The Ice King's full of tricks, but then again, so are we.
Dobra, jak to otworzyć?
Mam nadzieję, że ten król lodowy będzie jakiś e, dziwny, creepy, straszny albo...
Będzie malutki.
Niech to będzie ten bałwan z Tabalugi, błagam, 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 błagam.
<laughs> I nie da się tutaj wejść.
Ale to muszę zlać.
No poczekaj, a ja tam mogę jakoś wlecieć? Nie mogę.
No tu chodź, tu gdzie cię wywieje.
A, dobra, czy ja tam wejdę przez dziurkę od klucza? Czy nie? Zastanawiałam się, może czy to tak się uda.
Znaczy nie mam ogólnie dość dużego doświadczenia do przemieszczania się wróżką po krainie lodu, lodu, ale <laughs> myślę, że to może być dobry strzał.
Ło! <laughs> Ja chcę jeszcze raz, bo skopałam.
Dobra. Ja cię złapię. Nie złapałem.
Dawaj. Czyli mogę przejść bez ciebie.
Nie porzucaj mnie.
Glitter's always an option.
Dobra, już ci pomogę. Nie wiem, co tutaj... O!
We've got a timer.
Co to? Okej. Dobra, musisz mi znaleźć.
Aha, dobra.
Okej, dobra, już widzę.
A, to spójrz. <laughs>
O, okej, łatwiutko. Nie no, współpracy, musisz mi opowiedzieć.
No to masz to drzewko, potem masz dziwne C, ale w drugą stronę, a potem masz dwie kulki, dwa dynksy.
Dobra.
O, super.
We're running out of time.
Taka złaminka trochę.
No i coś teraz?
A, czy ja mam to przestawić teraz?
Czy ja mam to? Ja mam to naciskać?
Hey!
Wow, no dobra.
Didn't we solve it?
Hmm, the Ice King's mocking us somehow.
A co ja mam z tym zrobić? Przepraszam bardzo.
Właśnie nie wiem.
Weź to przekręć na trzy kulki.
Poczekaj, już przekręcę. Dawaj.
No.
A nie, poczekaj.
Zostaw drzew. No drzewko zostaw, no co?
Jeszcze raz to. A, drzewko zostawi. No dobra. Jest drzewko.
Ja nie wiem, co się dzieje. Czemu to...
Nie możesz?
Aha, czekaj, nie, bo patrz, bo uderzam. Się trzęsie to właściwe. Pierwsze ustaw na drzewko.
Aha, dobra, już czaję.
Mhm. Jeszcze raz musisz.
To już. No, uderz pierwsza.
Dobra, pierwsze na drzewko. Pierwsze na drzewko, mówię ci.
Okej. Ups, przeklikałam.
Mm. Drugie będzie na te dwie kulki, dwa dynksy.
Dobra. Złominka.
Na złominkę niech będzie.
No.
Trzeci, nie, trzeci będzie na kulki.
Mhm. Oj, no super.
To muszę uderzyć, dobra. I czwarte będzie na to C odwrócone.
Dobra. Już.
Dobra, mamy to.
No i się udało.
Eee. Prościutko. Trzeba tylko być wróżką wielkim małpiszonem.
Łatwo. Co to jest? O, dobra, czy ja tutaj mogę coś zrobić?
I know this from somewhere.
Oh, that's because it's awesome.
Czy nie? Nie, nie mogę, okej.
Gdzie to mam ustawić? Stań tam.
Mm.
Szybko.
<laughs> Poczekaj.
To musi tu uderzyć.
Gdzie musi uderzyć? A, w ten, w drzwi.
Hmm. Jak będziesz drzewcem, to to się na tobie zatrzyma?
Powątpiewam w to, ale no spróbujmy.
Spróbuj.
Podpuściłeś mnie, specjalnie to było. <laughs> Dobra. Mm. Hmm, hmm, hmm.
A nie możesz coś tu i tak tym drzewcem zrobić?
Właśnie się zastanawiałam, czy...
Bo tu coś...
Tak, no ja się... O, dobra, mogę.
Mhm.
Okej. Mm. Wiesz co? Daj to tutaj. Spróbujemy w tą stronę.
O kurde, to będzie trudna zagadka. Pyk.
Będzie. Dawaj, kolejne. Idziemy do skutku.
Mhm. Ty, to się chyba...
Nie wiem, zobaczymy.
No, i to teraz? Tak? I będzie na środku już?
Mhm. No, dawaj, zobaczymy, bo jestem tłem, więc nie widzę.
Czy nie? A nie.
Jeszcze nie.
Kurczę.
Dobra, o nie, czekaj, bo ja teraz bym chciała tym poruszyć.
Nie, wiesz co? Nie wiem co. Sam nie wiem co.
Mhm. Ja też nie wiem.
Musi się znaleźć na środku.
Mhm. To musi tutaj się odbić od tego.
Patrz, to tu.
Mhm.
Podnieś to w rogu. To.
Dobra, już idę. Okej.
Teraz to, na którym stoisz.
Nie to.
Nie, czekaj.
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj.
Nie. Czekaj, stu... Dobra, to nie przeszkadza nam w rozwiązaniu zagadki.
Sorry.
Teraz to, na którym stałeś.
Gdzie to?
Mhm.
Mhm.
Dobra, leci i teraz...
Teraz to.
Tak jest. I chyba to mamy.
No i super.
Pyk.
Super, pięknie.
Elegancko, słuchaj. No i to jest kolaboracja.
Chodź, biegniemy.
Jak to jest jakaś drzewna panienka.
To pierwsze. A widziałam właśnie, ładna. Jak tam przejść dalej? A, okej. Okay.
<laughs> Jakie maluszki.
Guess what? What? I'm kind of looking forward to meeting this Ice King.
A możemy tutaj przejść?
I mean, you've been hyping him up.
Oh, don't tell me you're the type that root for the villains.
Well...
Szczerze, takie złolki fajnie napisane.
Mhm. Mhm.
Naprawdę to są fenomenalne postacie, ale w tym świecie, jak ona ma Mio? Nie, Mio to jest moja?
Y, tak, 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 tak.
Czy, czy...
Twoja jest Mio.
To twoja jest Zoe.
Mhm.
Zoe. No to jej złole to chyba raczej <laughs> nie są najbardziej barwne postacie, coś typu Jokera. Tylko chyba coś właśnie bałwanstwa <laughs> Balugi.
Mhm, mhm. Myślę, że nie mamy się czego bać akurat tutaj.
E, to złapiesz?
Też. Okej.
Łap, łap, łap.
O, o, złapałam. Okej. Rzuciłam w randomowe miejsce.
Janita Włodarczyk i mamy złoty medal.
Dawaj jeszcze raz.
Czy czekaj, zepsułem się.
Stanę sobie tak. O.
Dobra, łap.
Mhm. Złapałam. Okej, możemy iść dalej.
Hops, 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 wydra.
Czekam na ciebie. Tu. <laughs>
Dzięki.
Okej, gdzieś lecę. Okej, dobra.
Ale to za tobą.
Mogę zjechać sobie na dół, zobaczyć, co tam jest? O, śmierć tam jest.
Możesz.
Co ty robisz? Balansujesz sobie?
Nic. O nie, nie mogłem cię uderzyć, tak się czaiłem sprytnie.
Okej, jestem. Gdzie idziemy? Aha, dobra, właśnie tak się dziwiłam, co ty robisz.
O nie.
A ja już idę sobie dalej bez ciebie.
O nie.
O!
A miało być tak pięknie.
Albo ty idź przodem.
Miałem siać śmierci pożogę. Jesteś, tam jesteś.
Ja jestem już na górze. Poczekam na ciebie. Nie wiem, gdzie dalej iść, więc skaczę.
<laughs> Dlatego czekasz, okej.
A, tutaj. No wiadomo.
Rozumiem.
Check it out, Mio! Another side story!
O, lubię te side storki.
To wskakuj.
Nie wiem, czy nie bardziej wyczekuję niż y, zwrotów akcji w głównej fabule.
Mio?
Nie, od razu lipa, od początku.
No to wymyśliła.
Really, Mio? Again with the explosions! And this could be my biggest one yet. Oh, well, isn't that just peachy?
Ej, po ścianie, po ścianie. Robimy to za pierwszym, słuchaj, to jest poważna sprawa.
Dobra, biegnę. <laughs>
Trzeba się skupić.
Dobra, gdzie teraz?
Mam nadzieję, że to jacyś kosmici są, albo obcy na statku.
A, może.
Mm, teraz hakujemy, ty na odwrót.
Ym... Okej.
Graj na swoim.
Łatwo.
Is that a...
<laughs> Po co było to otwieranie?
Myślałam, że coś będziemy robić.
A dying sun.
Oh, you outdid yourself this time.
O. No wzięła i słońce nawet ubiła.
O, i nas też. Mio jest specyficzna.
No, ma bardzo ciekawy umysł.
Mhm.
Trochę się go obawiam. Można się tu schować?
Chowaj się. Właśnie nie wiem. Czy ogólnie nas chroni, to nie trzeba jakoś kucnąć.
Mamy tu stać po prostu.
Dobre szyby.
Okej.
Jaka firma?
Okay. <laughs> Ekran słońcoodporny. Okej. Okay. S P F pięć milionów.
No to czekamy.
Ale one padają. O nie, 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 nie.
Oj. Czekam. A nie, bo ty jesteś tam z tyłu.
Widzisz? Patrz, w jakim stanie jest ta szyba teraz.
Oj, biegnij do mnie szybko, bo...
O no, to nie mam dużo szans.
No nie.
Czekaj. A bo twoja się rozwali zaraz.
Moja się rozwali, więc...
O kurde.
No.
Dobra, to biegnij dalej. Biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnę, biegnę. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Okej, tam.
No biegnij po ścianie. Dobra, ja się tu chowam jeszcze.
Dobra, nie wiem, czy zdążę.
Remember, kids, always use sunscreen!
Z filtrem.
<laughs> Szybko, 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 szybko.
O!
O.
Nie wiem, czy to mnie dosięgnęłoby, czy nie.
Nie wiem. O, nie.
Oj, czekam, czekam, nie przejmuj się. Nie, chyba to już nie sięga akurat. Pomachałabym ci, ale nie mogę.
No już mam po robocie. Czekaj, bo mnie słońce tutaj spali za każdym jednym razem.
Okay, what are we even trying to
Okej, jestem.
Dobra, super.
achieve here?
The sun is about to go supernova.
Uh.
Yeah, I do detect some crankiness in the air.
Our mission is to neutralize the core, or the entire planetary system will be obliterated.
O!
Oh, what a lovely premise, Mio.
Okej, musimy rozwalić słońce. Dobra. To jest ciekawy questik.
A, wykonalne. Dobra, gdzie się możemy chować? Roślinki.
Chodź tu na wprost, za tą szybkę.
Idę, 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 idę. O! Mm, dobra, i teraz...
Hmm, czy jakaś kolejna szybka, czy za tymi maszynami mamy się chować? Bo one się takie niewzruszone wydają.
Myślę, że za maszyną.
Okej. Trzymaj kciuki, trzymaj kciuki. Dobra.
Holy crap!
No ale po roślinkach.
No veggies for the lab people today.
No, zepsuły się.
To były te, co nie lubią na, słonec na słonecznieniu. <laughs> Dobra, gdzie teraz iść?
Jesteś niewinny.
Tam do przodu idziemy? Chodź.
Ten skok.
Oj, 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 to było głupie, to było głupie.
Papa. <laughs> Też sobie potuptam do przodu.
Dobra, pewnie.
Już się naopalałaś.
Ja lecę zobaczyć, czy zdążę tu. Nie zdążę? Zdążyłam.
<laughs> Która się wy... No dobra, która się wydarła. Wiadomo, która się wydarła.
<laughs> Oj, nie zdążę chyba teraz.
Biegiem. To nie masz sprinta?
Nie zdążyłam. Nie wiem.
Masz. Shiftem nie masz? <laughs> Nie, to ci nie działa sprint.
No, nie, nie wiem, nie wiem, czy się sprintuje w sumie. Dobra, już wiem, że sprintuje się na V. Kto daje sprint na V?
<laughs> V jak sprintuj, nie? Po angielsku sprint.
<laughs>
Nie, nie, nie widziałem nigdy takiego nowatorskiego rozwiązania.
Dobra, ale przynajmniej już wiem. Już umiem. <laughs> Mało wygodne, ale niech już zostanie.
Poczekaj, czekaj, nie biegnij jeszcze.
Nie biegnę.
Wiem, że masz nową umiejętność, ale...
<laughs> Kusi drzewko umiejętności odblokowano się wyżej. O! I biegnę! <laughs> Ja tu nie wiedziałam, że to jest sprint w ogóle od samego początku.
<laughs>
Nie zauważyłam u ciebie tego.
A widzisz, jestem tak szybki zawsze, że nawet tego nie widziałaś.
Mhm. No wiadomo.
Oh, crap! Brace yourself!
Pyk. Będziemy teraz uciekać przed...
O, uważaj, żeby ci nie... A nie, nie zgniecie cię to.
Przecież właśnie padłem.
Zgniotło. Ominęłam szybę.
Tam ludzie.
O!
Biedni ludzie.
Ja chcę zobaczyć ich, jak giną.
O.
O, nie dosięgnę. Musisz się... O, udało się.
Udało ci się.
Dobra, na farcie zupełnie.
O nie.
Myślałam, że to nie wyjdzie.
Wzięli nam osłonkę.
Zaraz się do ciebie tepnę.
Dobra. Ha, czekaj, stój tu, stój tu, stój tu, stój tu, stój, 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 schowaj się.
O, uważaj, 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 uważaj. Nie no, tutaj nie chcę stać.
I teraz wyjdź, a ja ci...
A, bo ty to przytrzymujesz. Myślałam, że to samo tak siebie schodzi w dół.
No. Skakuj.
Okej. I teraz co ja mam zrobić? Okej. Nie, to nie...
Poczekaj.
Musisz na dole.
Tak, tak, tak. Okej, trzeba to lepiej zgrać zdecydowanie.
No właśnie, no właśnie.
Poczekaj, czekaj na wybuch i po nim polecimy.
No, poczekam.
Dobra, leć.
Okej, skaczę. Chodź. Już, przeskocz.
Skacz, skacz dalej.
Okej. <laughs>
Dobra, schowani. I znowu to samo.
Mhm. Dawaj. Przeskakuj, przeskakuj.
Biegnij, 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 biegnij.
Aj!
Nie otworzyłem ci tego.
Oj.
O, mam wyrzuty sumienia.
Dobra, a jak otwierasz to?
Już jest otwarte.
A, już jest otwarte.
Tak.
Przykro mi, że spłonęłaś.
Widzisz, ja ci pomagam, a ty co?
Najmniej szybka śmierć.
A to prawda. Nie skacz. A, i tak nie możesz chyba.
Nie mogę, mam ścianę przed sobą.
Skacz, skacz, skacz.
Głową muru nie przebiję, chociaż próbowałem.
A, tutaj już możemy wejść, nie czekać.
Okej. Całe szczęście, że są tu maszynki, gdzie w dwie osoby trzeba ich używać. Znaczy jestem pewien, żebyś mnie tu porzuciła na pewną śmierć.
Wiadomo. O, udało mi się na farcie.
Aha, bo to...
Tak, tak. Muszę poczekać aż do góry chyba. Albo przeskoczę już. Nie, dobra, poczekam.
Gdzie jesteś? Tu.
Udało mi się pierwszej i <laughs> się potem bałam, panikowałam, już nie chciałam dalej skakać.
<laughs>
Ale byłabym pierwsza.
Straszne było.
So, what's the theme behind this story? No theme. Just action. No origin to this unstable spectacle. Nothing inside that wants to break free.
Nah, I consider myself pretty stable.
Oh, stable. Yeah, like a dying
Mhm.
Mhm.
sun.
Jasne, jasne.
Zdecydowanie wierzymy ci. Myślę, że ona taka jest, że jest y, taka spokojna, cicha.
Fartuszkiem.
<laughs> Spokojna, cicha, ale jak wybucha, to właśnie jest jak wybuch takiej supernowej, że już nie ma co zbierać kompletnie.
Mhm. Mhm. Chociaż ona taką wygląda troszkę.
Szybko, szybko.
Już idę, już idę.
A, maszujemy, maszujemy, maszujemy.
A, mogę klikać. No dobrze.
Tapujemy, tapujemy.
<laughs>
No i co? No jak tapowaliśmy?
Jak zginęliśmy?
No zabiła nas y, supernowa tworząca się, umierające słońce.
A tu nie ma szyby? A nie, to nie jest szyba. Okej, musimy...
Poczekajmy na wybuch.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Myślę, że możemy poczekać.
I szybko speedrun.
Biegnij. O, dobra, udało się.
Okej. Uważaj, to się kręci.
Zapomniałam, że mogę biegać.
Is it me?
<laughs>
Or are the flares getting more frequent?
Yup, we're running out of time.
Oh dear.
O nie, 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 nie.
O, nie zdążymy.
Ale się akcja zagęszcza.
No nie?
Is it me? Or are the flares getting more frequent?
Yup, we're running out of time.
Oh dear.
Biegiem.
Biegnij.
Tapujemy, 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 tapujemy. Udało się, dobra. Biegiem. Nie w tą stronę się kręci, co się spodziewałem.
O, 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 faktycznie. Nie zdążę? Nie no, zdążyłam.
Bałem się o ciebie.
A, teraz tak, ale jak mi nie pomagałeś.
O nie. Chodź, to jest ekran.
Schowałam się. Nie za tym, co trzeba, ale się schowałam, słuchaj.
W objęciach śmierci.
To nie do ciebie tepnie, jak mi nie wyjdzie?
Tum, tum, tum. Nie wiem. Mam nadzieję, że nie, ja sobie poczekam.
Mi się niewygodnie biega na tym.
Myślę, że to jest zamysł. A żeby się niewygodnie biegało.
Może tak być. Wiesz co, ja muszę sobie to zmienić. Dobra, może teraz mi będzie łatwiej. <laughs> Zdecydowanie. Nie, dobra.
I jeszcze raz pędzimy.
Dobra.
No, ładnie.
Już jest lepiej zdecydowanie.
Dawaj do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Okej.
Dobra.
Chwila wytchnienia? Nie, nigdy.
<laughs> Poczekamy tutaj.
Biegnij. Teraz tu. Mhm.
I potem jak?
I chodź tu, łap się.
Dobra. Lecimy. <laughs> A, to nas cały czas osłania.
Musiałeś wykrakać.
Okej, przepraszam. Ale to nie było wymagające bardzo od nas.
Ja się już zestresowałem wystarczająco. A co tu?
Mm, nie wiem. Skaczmy tam. A, okej. Dobra, i co robimy z tym? Aha, nie wiem, co się stało.
Musimy na wszystkie skoczyć chyba.
Chyba tak.
Jeszcze to, jeszcze to!
Nie! Przecież kliknęłam.
Sorki. Dobra. E, no to tak jak wcześniej, stój.
<laughs>
<laughs> Dobry wybór. Biegiem. Ty prawa, ja lewa. <laughs> Musimy tak chyba poczekać, też <laughs> ściana nas ochroni.
Chyba tak, chyba tak.
Dobra, biegiem. Musimy wyłączyć słoneczko. To taką ścianę w domu.
Ja idę na prawo. Super. Oj.
Chodź, włączymy to, musimy to włączyć.
Dobra. Aha! To po co mi...
Czy nie? No my nie schowamy się chyba za tym.
Mhm. No dobra, to po co ten ekranik był tam?
Czekaj. No musimy go kliknąć, ale no nie wiem, czy i tak go nie musimy tej ściany włączyć, nie?
Mhm.
Czy nie? A chodź, spróbujmy go najpierw włączyć.
<laughs>
I gorącej wodzie kompanii.
Dobra, chcesz go napisać?
Tak, spróbujmy.
My freckles are blooming.
Okej, widzisz?
Poczekaj, poczekaj. Hm. Niech pyknie tam słoneczko.
Mhm.
Dobra, i dawaj teraz.
Dobra, i teraz... O, udało się? Udało.
Chyba tak. Biegiem! Klikaj to V!
Nie, nie mam teraz V.
<laughs>
<laughs> Teraz nie pamiętam, co mam już.
O, a co ja tu mam, przepraszam.
Okej, przytrzymaj, aktywuj tarczę. O, tarczę mam. Co, tak randomowo mogę mieć?
O!
Super. Ups.
Zużyłem, zepsułem.
A bo to się zużywa, to ma ileś tam kliknięć.
Mhm. I się odładowuje potem. Dobra, chodź, biegniemy. I teraz... Dobra.
Oh no!
A możemy na zmianę też używać w sumie.
A w sumie tak, można. Teraz to jestem tak daleko od ciebie.
Okej, ale samodzielnie też sobie radzimy.
Mhm. Biegnę za tobą.
Dobra, chodź, jesteśmy schowani. Szybko.
O, uda się, uda się, uda się. Okej, i to się da teraz podładować, czy to już się podładowało?
Yy, znaczy...
Nie.
Nie, to za każdym razem się ładowało przecież.
A, dobra, ja myślałam, że jak się wbiega.
No, tylko klikaj do swojego...
Dobra, teraz już widzę, teraz już widzę, gdzie jest.
No, oh no!
<laughs> Do swojego konka.
Już jest.
Konka. Konka, idź grać w swój komputer.
Final push! Go, go!
Dobra, na zmianę?
Damn it, damn it, damn it!
Nie wiem, jak wolisz.
Ah, shield!
No, chyba musimy na zmianę.
Chyba tak.
Dobra, ty nas osłonisz pierwsza, ja potem.
Mhm.
Biegniemy już? Okej.
Chodź.
Shield, now, now!
Ty teraz osłaniasz?
Shield up now!
Ups, kliknęłam.
No. <laughs> Ga.
Chodź. No.
Dobra, chodź. Co? A gdzie ty byłaś?
Nie wiem, z tyłu bardziej. Ale już jesteśmy. <laughs> Nieważne, chaotycznie, ale jakoś wyszło jak zawsze.
I'm trying, I'm trying!
Aha, dobra, rysujemy słoneczko. Zastrzeli słońce.
Whoa, did we fix it?
Yup! No biggie!
Wybuchnie.
Oh, what's it doing?
Ale epicka śmierć.
Przeżyjemy.
O.
<laughs>
<laughs>
Ah, what in the world is going on in your mind?
What? That was epic.
Really?
Oh, you'll get over it.
Bycie wciągniętym w czarną dziurę. Niesamowity koniec. Tak jak koniec tego odcinka.